Od września tego roku w popularnym Słowaku, czyli Uniwersyteckim Pierwszym Liceum Ogólnokształcącym imienia Juliusza Słowackiego w Chorzowie będzie działać klasa o profilu architektonicznym. Jej patronem został Maciej Franta, absolwent szkoły, jeden z czołowych polskich architektów.
Często absolwenci Słowaka wracają do tej szkoły z różnymi inicjatywami. Jedną z nich jest to, my wróciliśmy z tym, czym znam, na czym się znamy i co potrafimy robić, przynajmniej tak się nam wydaje. I chcieliśmy stworzyć klasę, która będzie przystosowywać już na tym etapie do tak zwanego życia w estetyce bardziej niż samej architekturze, bo zasadą tej klasy ma być to, aby młodzi ludzie, którzy tak naprawdę no, żyją po prostu w mieście na co dzień, otaczają się architekturą, ale jej nie czują, nie wiedzą, o co w niej chodzi, aby zaczęli czuć te wszystkie zasady, te wszystkie zależności, wszystkie kwestie estetyczne, kompozycyjne oraz funkcjonalne miasta i aby mogli w przyszłości, jakby w drugim etapie tej klasy, decydować się na studia architektoniczne, a ze szkoły Słowaka akurat nie, nie bardzo wielu absolwentów decyduje się na takie studia.
Jak przyznaje architekt, miasto Chorzów ostatnio zajmuje dużo miejsca na jego deskach kreślarskich.
Obiekty zrealizowane, no to Villa Reden, w trakcie realizacji Lofty Primo. Zaprojektowaliśmy też budynek apartamentowy, o którym za niedługo będziemy mówić w rejonie Klimzowca. Bardzo intensywnie pracujemy nad Chorzowską Rzeźnią, która również niedługo będzie miała swoją odsłonę. No, jest również w planach kilka kolejnych inicjatyw, kilka kolejnych pomysłów, które jeszcze nie mają jakby swojego umocowania, więc nie będziemy o nich, nie będę o nich wspominał, ale Chorzów jest dla nas takim właściwie numerem jeden, którym się teraz zajmujemy.
Świadczyć może o tym również to, że niedawno z Katowic do Loftów Kościuszko w Chorzowie przeniosła się pracownia architektoniczna Franta Group.
Uznaliśmy, że jest to dla nas przestrzeń, która będzie pobudzać naszą kreatywność, da nam odpowiednie warunki pracy. Niełatwo tutaj póki co o przestrzeń postindustrialną, czy o innej skali, innej estetyce, innej wrażliwości estetycznej, a takiej właśnie pracownie projektowe, czy w ogóle pracownie twórcze, czy w ogóle inicjatywy związane z twórczością potrzebują. W związku z tym wydała się nam ona bardzo interesująca, jest pewnym drugą odsłoną adaptacji tego budynku po katowickiej porcelanie w celu adaptacji budynków poprzemysłowych. W związku z powyższym wszelkie również dogodności, które tam sprzyjają, uznaliśmy, że będzie to dla nas wspaniałe miejsce do realizacji dalszych kroków.
O opinię na temat współczesnego Chorzowa, jego plusów i minusów poprosiliśmy Aleksandra Krajewskiego z Fundacji Napraw sobie miasto.
Chorzów w ostatnich latach bardzo ma duże ambicje, to znaczy nie wiem, z czego to wynika, ale, ale wszystkie takie obecnie panujące trendy w większych miastach są implementowane, myślę, z pozytywnym skutkiem. To chyba takie miasto, które przez wiele lat obserwowało, co się dzieje w kraju czy, czy w okolicy i, i myślę tutaj o, o takich inwestycjach jak przestrzeń rynku z estakadą jest jakimś kompromisem, natomiast ta przestrzeń po przebudowie żyje i ludzie tłumnie z niej korzystają. No i oczywiście ten budżet obywatelski, gdzie bardzo wiele drobnych inwestycji, ale, ale ważnych dla mieszkańców zostało zrealizowanych. Chorzów jest miastem zlepionym z bardzo wielu, bardzo różnorodnych dzielnic. Każda ma swój indywidualny charakter i ta różnorodność już sama w sobie jest, jest potencjałem. Są ogromne tereny takie poprzemysłowe, które mam nadzieję czeka gruntowna rewitalizacja, które staną się zupełnie nową dzielnicą miasta, do tej pory zamkniętą dla, dla społeczeństwa, co jest no, no, niesamowitym wyzwaniem, ale też niesamowitym potencjałem, który wydaje mi się, że już tam kiełkuje, chociażby Muzeum Hutnictwa. Jest ogromny potencjał w przestrzeniach zielonych, których też w Chorzowie jest bardzo dużo, już nie wspominając o, o Parku Śląskim. To są takie miejsca, gdzie się przyjemnie spaceruje i każda dzielnica chyba ma takie swoje zielone miejsca, gdzie, gdzie mieszkańcy spędzają swój czas. To, to są takie główne atuty.
Chorzów stał, stał się od jakiegoś czasu tym właściwie do czego, na co był skazany, pozytywnym tego słowa znaczeniu oczywiście, ponieważ stał się tym pierwszym satelitą przyszłej Silesii, pierwszą dzielnicą po Katowicach, która jest tak, tak ważna inwestycyjnie i mieszkaniowo. Zauważyliśmy to, że właściwie jest pierwszym miastem po Katowicach, w którym te inwestycje o klasie premium, o klasie wyższego standardu zaczynają się pojawiać. Jest to miasto pięknie ukształtowane historycznie, ma swoje walory komunikacyjne, jest bardzo blisko położone no, jednak śródmieścia, centrum tej naszej konurbacji, czyli, czyli mówię tutaj o Katowicach. I na tym wszystkim miasto korzysta. Ma oczywiście swoją jednorodną strukturę i to, że jest same sobie, czyli posiada i rynek, i jak wszystkie właściwie śląskie miasta, i deptak, i jakby swoją samą własną wystarczalność. W związku z powyższym nie jest tylko dzielnicą, jest osobnym miastem, a komunikacyjnie zaledwo pięć minut od centrum Katowic. W związku z tym no, siłą rzeczy jest skazane na tak zwany sukces inwestycyjny, no tylko naszym zadaniem architektów oraz władz jest to, aby właśnie ta estetyka, której będziemy uczyć Słowaku, stała się tym głównym wyznacznikiem przyszłości tego miasta.